Witam Was niedzielnie, tutaj od rana już my pracujemy przy kurkach, to jest nasza pasja z Agatą. Dzisiaj czekamy na wizytę Kubańczyka naszego, o ogrodzie powiemy, od dwudziestego czwartego będzie kubańskie jedzenie, to taka ciekawostka, ale to na późniejszym filmie. A teraz chcę pokazać, wielu ludzi pyta, jak taki olej z rekina stosować. To jest olej z rekina z tuńczyka i dorsza, a więc rewelacyjny olej, tym odmładzamy całe stado kurek. Jeśli straciły nośność, pokazałem wiele, jak to używać, czegoś mówią, nie wolno oczywiście brać dla samego oleju, bo dostaję biegunkę. Tak pokazałem na taką moją taczkę, to jest cały litr, tu mam w słoiku to samo. Yy, po prostu na taczkę dajemy pół litra tego soku, nie? A więc pięćdziesiąt kilogramów taczkę i już pokażę, jak to robię, pokaż zbliżenie, do jakiej karmy. O, tutaj pokażę jeszcze, co tu mamy, nie? Tu jest zmielone, zmielona pszenica, orkisz, tu jest owies, a więc selatonina, melatonina, serotonina, rewelacyjny owies. To jest selen, to jest naturalny cynk, tym kura o, o, rozbudzi cały organizm. No i oczywiście mamy groszek, mamy słonecznik, oczywiście tutaj ziarno słonecznika zmielone jest, tutaj mamy migdała, migdał po prostu dajemy amigdalina, witamina B siedemnaście, tutaj dajemy, to jest ten siemię lniane, pomielone siemię lniane również, no i słonecznik i oczywiście groszek, uzupełnienie trzydzieści procent białka, taką kurę. I teraz pokażę, teraz żeby nie przedawkować, o, wlewam dosłownie pół, pół litra tego oleju z rekina, nie więcej, zaznaczam tak bardzo, jest to bardzo ważne. No i oczywiście to wszystko, popatrzcie jakie jajka, nie? Tu nasze mam ręce całe z tego. I tu trawę podajemy, taka zobaczcie jaką trawę, tą, tą, tą taczuszka zniknie za dziesięć minut. Jeśli im dam do wyboru, najpierw będą zjadać trawę, potem paszę. I to oczywiście kwitnący glistnik jaskółcze ziele, w tym jest do oczyszczenia wątroby, to jest taki detoks. Również taką zupę do, do siebie sobie gotuję. To jest chory po resekcjach, po jelicie ciężkim, po chemioterapiach. Polecam glistnik, oczywiście jaskół, jaskółcze ziele, kurdybanek, to jeść, także te składniki w zupie oczyszczają, robią detoks. Teraz robię kurom detoks. Pokażę Wam filmik za miesiąc dokładnie, jak ta kura będzie wyglądać. Teraz jest obsrana po pachy, yy, po takiej fermie. No oczywiście za pięć złotych kura, yy, walcie, pokonują. I na tym oleju z rekina pokażcie, jak teraz to wymieszam. Trawę no jeść i pokażemy Wam to wszystko. O. I tak w postaci, pokaż to. I ludzie pytają, co taka kurka zjada. No nie może być, o, pachnie oczywiście tutaj z daleka, nie mogę Wam pokazać, jak pachnie ten olej z rekina. No i dokładnie to mieszamy. O, o i taką kurkę wymieszane. I tej wartości pasza. Potem oczywiście to jest pasza teraz należy być skromna. Potem dodajemy jeszcze oczywiście kozie mleko, serwatka w proszku, którą sami wykonujemy w Słowacji, mamy kozy.
Także pytało mnie wielu ludzi, Grzegorz, jak podać się. No dokładnie mieszamy, tak podam, na kilogram dosłownie dwie łyżeczka, więc dziesięć gram, łyżeczka ma sześć gram, także nie pomylić. I taki olej Wam starczy na, na, na jak macie dziesięć kurek, to jest na trzy miesiące. I gwarantuję odmłodzenie kury. Pokażę wartość jajek, to jest witamina A, to jest witamina D trzy, to jest witamina, to są wszystkie omega trzy kwasy tłuszczowe, te A D, A D H i, i D H L, i A L, A L, wszystkie te długołańcuchowe kwasy, które są nawet stosowane po chemioterapii. A więc taką kurkę teraz możecie zrobić sobie jeszcze na oczyszczenie tylko na samej trawie, więc głodówkę trzy dni dla kury, żeby oczyścić jej całe jelita. I pokażę Wam, taka kurka dosłownie dwa trzy lata będzie mi nosić jajka. Pytali, wielu ludzi pytało to. I takiej wartości paszę teraz podajemy kurom i to po prostu odmłodzi całą kurę. To są najwyższej jakości ziarna, tak pokazałem, groszek. I taka kura po prostu takie jedzenie dostaje. No a jajko już w kolejnym środę ogłosimy konkurs na zawartość K dwa M K siedem w jajku. To oczywiście zgadnie, do, będą nagrody pierwszych dziesięć osób. Także już w środę oglądajcie filmik, także powiem dokładnie warunki, jak to będzie wyglądać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i tak doświadczamy na własnych kurach. Niedziela, my już od rana na nogach z Agatą i już tu mieszamy paszę i dajemy tym kurom, bo tym żyjemy. No moja kura, przyjdziecie, każdy zobaczy dwudziestego czwartego, zapraszam na Siergieja Czarnego, nie jest obsrana, jest pachnąca, czyściutka i takie jajko ja mogę spożywać, bo jem to jajko na śniadanie, jem pięć żółtek tylko na dzień, nie więcej. Także pozdrawiam wszystkich i to jest najlepsze. Oczywiście to jajko nie miało dostępu koguta, więc jest wegańskie. Jeszcze raz powtarzam, bo wczoraj był filmik. A, dziękuję Tomek, założyliśmy kamerę. Zobaczymy, czy to zadziała, bo kury gdaczą, wyszłem na zewnątrz, bo ludzie mają fakty słuszne pretensje, że nie słychać tej kamerki, bo kury niestety no, szaleją. Takie jajko wegańskie mam również, to będzie chciał wegańskie, niezapłodnionego, z którego nigdy nie urodzi się żadne życie, żadna kurka, więc nikogo nie zabijamy, nigdy to nie będzie padliną. Jeszcze raz to powtarzam, spokojnie uzupełniamy wartości białek i, i, i aminokwasów, które są w tym jajku. Także już niedługo na filmiku pokażę badania, nie że tylko był gołosłowny, że tu klepoczę swoją gębą, pokażę, jakie nasze jajko mają wyniki po takim właśnie najwyższej jakości jedzeniu. Pozdrawiam niedzielnie wszystkich i po południu kręcimy filmik o naszym spotkaniu z Siergiejem. Dziękuję, pozdrawiam niedzielnie. Hej.